Wrocław, dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego, godziny przedpołudniowe. Karłowice przysypane śniegiem. Po kilku deszczowych dniach wyszło słońce. Krzewy, drzewa popruszone, przysypane śniegiem. Mogłaby być Boże Narodzenie, aranżacja typowa dla Bożego Narodzenia. Pierwszy śnieg tej zimy. Jesteśmy na Karłowicach, więc odgłosy strzałów charakterystyczne dla tej dzielnicy, ponieważ podchorążowie Szkoły Wojsk Lądowych ćwiczą sprawność w strzelaniu.